I'm bored to death on the job. I'm sick.
Dzień dobry YouTube, witajcie w kolejnym odcinku Magii Sprzątania. Dziś zajmiemy się, jak myślicie czym? Już na pewno wiecie, mikrofalą. Ja pokażę Wam, w jakim stanie będzie moja mikrofala przed i po. Jeżeli chodzi o moją mikrofalę, to moja mikrofala ma już kilka lat. Nie jest to jakaś taka fancy mikrofala, jak teraz są dostępne w sklepach. Jeszcze działa, więc jej nie wyrzucam. Oprócz tego, nie wiem, czy komuś z Was się przydarzyło, ale mi się przydarzyło, że mało brakło, moja mikrofala by wybuchła i do tego ja bym doprowadziła, ponieważ robiłam popcorn, nastawiłam mikrofalę. Nawet nie wiem, jaki czas ustawiłam, w każdym razie zostawiłam mikrofalę w pomieszczeniu gospodarczym. Przyszłam sobie tutaj gadu, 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 popcorn się grzał. Ja tylko poczułam smród, zobaczyłam szarość w spiżarce, jak otworzyłam drzwi. No i ona w środku jest żółknięta, co będziecie mieli okazję zobaczyć w przebitkach, ale to, że jest żółknięta, to nie znaczy, że ma być brudna, bo można ją wyczyścić. Na pewno Wam się zdarzyło grzać w mikrofali jedzenie bez przykrycia. Już nie wspomnę o tym, co z mikrofalą robi sos pomidorowy. Ja też kilka dni temu grzałam sos pomidorowy bez przykrycia i moja mikrofala wygląda tak, jak właśnie widzicie. Jest po prostu bardzo brudna. Są to zabrudzenia, które jeszcze zaschły. Wiadomo, że temperatura podgrzewania jedzenia powoduje, że te ciapy, które powstają, kleksy w naszej mikrofali, one też zastygają. A ja Wam pokażę dzisiaj sposób, jak takie zabrudzenia wyczyścić w kilka minut. Na pewno się zastanawiacie, czym będziemy czyścić tą mikrofalę. Ja tu mam przygotowane, mam nadzieję, że nie spaliła tak jak popcorn. Cytryną! Do naszego naczynia wlewamy wodę, później przekrawamy cytrynę na pół. Z tych dwóch połówek wyciskamy bardzo mocno sok, a później cytrynę wkładamy do naszej miseczki. Po czym wkładamy nasze naczynie do mikrofali i czas ustawiamy na pięć minut. Po upływie pięciu minut wyjmujemy naczynie z mikrofali. Pamiętajcie o tym, że będzie bardzo gorące, więc użyjcie rękawicy. Para, która powstała podczas podgrzewania, osadziła się na ściankach i to pomoże nam przy czyszczeniu. Do czyszczenia mikrofali najlepiej jest użyć ściereczki z mikrofibry, może być lekko zwilżona. Jeżeli zostały Wam zabrudzenia, które nie zeszły po pierwszym przetarciu, to możecie ściereczkę z mikrofibry lekko zamoczyć w wodzie z cytryną, która Wam została po podgrzewaniu. Pamiętajcie o tym, żeby nie była gorąca, bo się poparzycie i wtedy te zabrudzenia na pewno Wam zejdą. Cytryna z wodą je rozpuści, tylko musicie dość mocno pocierać. I tym oto sposobem, przy użyciu wody i cytryny, możecie się pozbyć zabrudzeń z Waszej mikrofali, tak samo jak ja się pozbyłam e, brudu i resztek jedzenia z mojej. Widzieliście mikrofalę przed, widzieliście mikrofalę po. Jest totalna różnica. Oczywiście wiem o tym, że koloru żółtego nie wyczyszczę, no bo to jest tylko i wyłącznie moja wina, bo to ja mało braku sprawiłabym, że mikrofala by wybuchła, ale To nie znaczy, że nie może być świeża. Jest świeża, czysta i teraz mogę z przyjemnością grzać w niej sos pomidorowy, nawet bez przykrycia. Ja i moja cytryna poprosimy o kciuka w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco z magią sprzątania i poznać kolejne triki i bardzo fajne sposoby, jak coś bardzo brudnego, jak moja mikrofala na przykład, wyczyścić, no to oczywiście subskrybuj. A ja jeszcze na koniec mam do Was pytanie. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy grzejecie jedzenie w mikrofali bez przykrycia i czy ktoś z Was miał mikrofalę w gorszym stanie niż moja. Mam nadzieję, że nie jestem aż taka nieperfekcyjna. Na dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
'Cause I wanna get my dirty.